Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taki filmik będzie z łazienki. Jak obliczyć poziom 0 i co to jest poziom 0 w łazience? Podłogi oczywiście. Więc poziom 0. Zły jestem, bo drugi raz to nagrywam, bo mi wyłączyło. W ogóle nagrywam z telefonu, bo kamera nie działa, bo mi wyłączyło w ogóle telefon. Wkurwiłem się, bo się nagadałem, nagadałem i muszę jeszcze raz. Znaczy nie muszę, chcę. Więc <clears throat> poziom 0 jest to górna część gresu, terakoty, czegokolwiek. To jest nasz poziom 0. I teraz jak obliczyć, wyliczyć sobie, gdzie mamy wystartować płytki. Oczywiście można przy ścianie na pałę sobie tam podłożyć płytę GK czy coś tam, no nieważne, sposobów jest mnóstwo, ja Wam pokażę swój. Sprawdzam sobie poziom wylewki. Tu jest w miarę ok. I na środku przyklejam normalnie na grzebień dychę płytkę i ją poziomuję. I ta płytka wyznacza mi poziom 0. I z tej płytki przenoszę później poziom 0 na ścianę. Jak mi się uda, to pokażę Wam jak. Natomiast jeżeli macie łazienkę, która ma wylewkę spierniczoną, czyli są różnice duże na tej wylewce, wybieracie najwyższy punkt tej wylewki i tam jest wasz start waszego poziomu 0. I teraz przyklejacie tam płytkę i przenosicie ten poziom 0 w próg. I na przykład Wam wychodzi, że tam macie, nie wiem, centymetr, a w progu macie 1,5, 2. Czyli jest różnicy, załóżmy centymetr na wylewce. I teraz nie to, że możecie, musicie to oszukać, musicie się opuścić, czyli tą płytkę w najwyższym punkcie przyklejacie jak na najmniejszy grzebień się da. Oczywiście ją poziomujecie i ona Wam wyznaczy te 0. Jeżeli ją przykleicie na najniższy grzebień, jaki się da przykleić, to wtedy w progu Wam wychodzi załóżmy 1,5, a tam wychodzi centymetr <clears throat> do tego poziomu 0. I stamtąd, przykładowo z tego miejsca najwyżej położonego w łazience, przenosicie dopiero 0 na ścianę. I wiecie, można położyć najpierw terakotę, potem płytki. No ja robię tak, że robię najpierw płytki, potem terakotę. Z tego względu, żeby nie łazić po tym, nie przykrywać tego, żeby mi coś nie spadło, coś się nie zarysowało i takie tam. No ale oczywiście można najpierw sobie położyć terakotę, I po prostu startować z terakoty, więc no różne są sposoby, ja robię tak. I jak już macie ten poziom 0 wyznaczony, no to sobie jedziecie płytki i w momencie kładzenia terakoty obrys tych dolnych płytek wyznacza Wam poziom w łazience. Więc tak teoretycznie musicie się równać pod te płytki, wejść pod te płytki, które są, załóżmy, waszym zerem. I teraz jakie można oszustwo zrobić jeszcze w momencie, kiedy naprawdę ta wylewka jest jakoś spierniczona względem, załóżmy, przedpokoju i na przykład Wam wychodzi, że jest duża różnica, ale to już wiecie, to już jest rzeźba i to już raczej trzeba <laughs> konsultować z właścicielem mieszkania, czy to tak może przejść, czy nie może przejść. Bo możecie zrobić tak, żeby opuścić się płytkami do samego dołu i po prostu polecieć po płaszczyznach, dokładając płytki do płytek, czyli terakotę do glazury. Oczywiście myk jest taki, że załóżmy terakotę jak tniecie, ona musi być wtedy idealnie docięta do glazury. Natomiast jeżeli wkładacie pod spód, to te cięcie ma być takie w miarę, wiecie, bo to i tak wejdzie pod spód i się schowa te cięcie, więc jego nie będzie widać. Więc tutaj są takie jakby różnice. W każdym bądź razie tyle chciałem Wam pokazać, jak te zero się przenosi i jak się wytycza te zero na łazienkach deweloperskich i wtórnych. No i tyle. Ja sobie tu wkleję zaraz tu płytkę, tak jak ona ma być, tak jak będzie podłoga. Przeniosę sobie zero na ścianę i zacznę układać płytki na ścianie. Płytkę mam wklejoną, wypoziomowaną i teraz kładziemy na niej normalnie poziomicę. Dotykamy do ściany i przenosimy nasz poziom. Ja se odznaczam na górnej części poziomicy i odejmuję 5, bo po prostu tak jest łatwiej i już mamy przeniesione na ścianę i od tego poziomu 0 odliczamy jedną płytkę plus dwa krzyżyki, czyli dylatacja na dole, dylatacja na górze i od tego przykręcamy listwę i startujemy drugą warstwę. Więc tak to mniej więcej ja robię i tak to mniej więcej wygląda. Powiem Wam, że próbowałem tak robić, żeby robić najpierw terakotę, a potem startować od Potem startować dopiero glazurę, czy tam cokolwiek, co idzie na ściany, <clears throat> ale jakoś to nie jest po mojemu, jakoś wolę w ten sposób. I teraz jeszcze ważna rzecz. W momencie, kiedy jakby wyznaczacie sobie zero glazury, czy tam terakoty, czy gresu na podłodze, musicie wziąć jeszcze pod uwagę, co będzie tam dalej. Czy to będą panele, jakie panele, czy to będzie deska barlinecka i na przykład tu trzeba wszystko podnosić. To nie jest tak, że sobie wchodzicie do mieszkania i kładę terakota, a reszta niech się dzieje wola nieba. Musicie wziąć pod uwagę, co gdzie idzie, bo jeżeli tam by się okazało, że idzie parkiet albo nie wiem, <clears throat> jakaś deska, która jest dużo grubsza niż wyszło nam tutaj, no to niestety trzeba tutaj podlewać tą podłogę, ewentualnie nie mam takiej sytuacji, bo bym Wam pokazał, jak ja to robię. Może kiedyś taka sytuacja będzie. W każdym razie to nie jest tak, że jesteście panami roboty i wszystko idzie pod Was, tylko musicie przewidywać, że coś będzie tam i to się musicie dostosować do tego. Także tak to wygląda. Myślę, że tak z grubsza Wam wytłumaczyłem, o co chodzi. Biorę się za robotę, trzymajcie się, cześć.